Witam serdecznie, moim gościem Szymon Jagiełło, Mariposa Med-Spa.
Witam serdecznie.
Szymon, o wyniku dzisiaj nie wspominamy, bo tak naprawdę nie ma o czym, ale powiedz mi, co możesz powiedzieć o swojej, że to powiem, grze i o grze zespołu.
No ja sam dzisiaj nie zagrałem najlepiej. No nie wiem, o zespole no to nie bardzo chcę mówić, każdy sam wie najlepiej, jak zagrał, każdy wyciągnie swoje wnioski po grze. No i zobaczymy.
Jeżeli chodzi o wasz zespół, tak naprawdę dzisiaj też coś nie grało, ale w tym sezonie ogólnie jedno tylko pytanie na zasadzie zespołu, ale w tym sezonie rzeczywiście Mariposa nie prezentuje tego futbolu, który zaprezentowała na LK Lidze Futsalu w zeszłym sezonie.
No nie zaprezentowaliśmy tego poziomu. Może w przyszłym sezonie się uda. Już pamiętam, że w lidze zimowej, futsalowej też już powtarzałem, że może <laughs> w następnym sezonie, ale do 3 razy sztuka, nie? No.
Dzisiaj Willa Poprad pokazuje, że tak naprawdę miejsce w pierwszej piątce, gdyby nie ich błędy, może też się należały. Dzisiaj Willa Poprad pokazuje, że to jest naprawdę solidny, konkretny zespół.
Jak dla mnie Willa Poprad na Ekstraklasę, spokojnie.
To jest tylko taka czysta kurtuazja, grzeczność, czy rzeczywiście tak uważasz?
Ja uważam, że zawodnicy naprawdę dobrzy, przygotowani, grają ze sobą, widać, że grają ładnie w piłkę razem przede wszystkim, zespołowo, trafiają do bramki. No jest to dla nas ciężki rywal, dla wszystkich chyba drużyn z drugiej ligi był to ciężki rywal do pokonania.
I ciężkie pytanie. Recepta na poprawę tej gry, czy to nawet teraz jeszcze w tej jednej kolejce, która została dla was, czy choćby nawet w przyszłości, bo słyszę, że i być może zapiszecie się na LK Ligę Futsalu. Jaką receptę znaleźć, żeby to poprawić? Bo nie oszukujmy się, no trzeba coś z tym zrobić, tak delikatnie mówiąc.
Myślę, że znowu będziemy zaczynać tak, jak to robiliśmy w lidze futsalowej, czyli będziemy zaczynać od budowania składu, będziemy próbować robić roszady i tak będziemy po prostu budować stopniowo skład od tyłu do przodu, solidny, zgrany, systematyczny po prostu.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję również.